Dzień dobry, nazywam się Joanna Bachert, jestem strategiem walutowym w PKO Banku Polskim.
Początek nowego tygodnia przyniósł w kraju podtrzymanie dobrych nastrojów z ostatnich dni ubiegłego. W poniedziałek kurs euro do złotego pogłębił spadek do blisko 4,2550. Podmuch optymizmu na rynkach finansowych związany jest z doniesieniami o zawarciu częściowego porozumienia handlowego pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Co prawda nadal brakuje dat i szczegółów odnośnie pierwszej fazy umowy, niemniej dla poprawy nastrojów wystarczyło opublikowanie specjalnych oświadczeń w tej sprawie na stronach internetowych ministerstw obu stron, w tym chińskiego Ministerstwa Finansów. Ponadto sporą część rynkowej niepewności zdjął też wynik wyborów w Wielkiej Brytanii. Inwestorzy oczekują, iż parlament brytyjski powinien wkrótce przyjąć porozumienie wynegocjowane przez premiera Johnsona dotyczące opuszczenia przez Wielką Brytanię Unii Europejskiej. Brytyjski rząd planuje ponowne przedłożenie w parlamencie ustawy jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia. W poniedziałek zaś optymizm inwestorów wspierany był dobrymi danymi makro z chińskiej gospodarki, świadczącymi o możliwej poprawie koniunktury w tym kraju. Wydarzenia te podbiły apetyt na ryzyko wśród globalnych inwestorów, co przyniosło historyczne testy maksimów na amerykańskich parkietach. Znacząco wzrósł też popyt na waluty zaliczane do koszyka Emerging Markets, w tym na złotego. W zeszłym tygodniu złoty zyskiwał na wartości, bazując również na informacjach, jakie docierały na rynek z grudniowego posiedzenia amerykańskiej Rezerwy Federalnej. Fed dał pretekst do osłabienia dolara. Co prawda oddalono ryzyko powrotu do cięć stóp procentowych, z komunikatu usunięto bowiem frazę o niepewności wokół perspektyw dla gospodarki, a do tego, jak pokazał tzw. wykres kropkowy Fedu, na chwilę obecną żaden z członków Komitetu Decyzyjnego nie oczekuje obniżki stóp w 2020 roku. Jednak na konferencji prasowej prezes Powell dał do zrozumienia, że nie należy się spodziewać powrotu do cyklu podwyżek, o ile nie pojawią się istotne zmiany w perspektywach dla gospodarki, w tym trwały i znaczący wzrost inflacji. A tymczasem według najnowszych prognoz Fedu oczekiwany poziom inflacji bazowej PCE został obniżony z 1,8% do 1,6% w bieżącym roku. Osłabienie głosu jastrzębi stanowiło zaskoczenie dla uczestników rynku, którzy po posiedzeniu zdecydowali się na sprzedaż dolara, wspierając m.in. złotego. W miniony czwartek obradował Europejski Bank Centralny pod sterami nowej prezes Christine Lagarde, która już na wstępie oznajmiła, że nie jest monetarnym ani jastrzębiem, ani gołębiem. Chciałaby być jak sowa, która często kojarzona jest z mądrością.
Zgodnie z oczekiwaniami stopy procentowe w strefie euro pozostały bez zmian, biorąc pod uwagę nadal borykającą się ze skutkami światowego spowolnienia strefę euro, utrzymany został wysoki poziom wsparcia dla gospodarki. Dla przypomnienia, we wrześniu Europejski Bank Centralny uruchomił nowy program pomocowy, obniżając stopę depozytową do minus 0,5% i zapowiadając wznowienie zakupów aktywów. Podczas konferencji prasowej Lagarde mówiła o gotowości Banku Centralnego do dostosowania w razie potrzeby posiadanych instrumentów, podkreślając przy tym konieczność nadal wysoce akomodacyjnej polityki. Prezes mówiła również o konieczności dokonania strategicznego przeglądu polityki banku, jednocześnie apelując do rządów państw strefy euro, które mają przestrzeń do zwiększania wydatków, aby ją wykorzystały. Ostatni przegląd strategiczny odbył się w 2003 roku. Posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego zostało przez rynki odebrane neutralnie. W bieżącym, przedświątecznym tygodniu z dnia na dzień oczekiwać można coraz niższej płynności na rynkach finansowych, a kalendarz makro będzie zawierać już ostatnie ważne dane krajowe, których publikacja zaplanowana została na ten rok. Jak się spodziewamy, niektóre z nich mogą ciążyć złotemu, w tym przede wszystkim produkcja przemysłowa, która, jak oczekują ekonomiści PKO, mogła spaść w listopadzie o 2,5% w skali roku. Dzień wcześniej GUS opublikuje raporty z rynku pracy, a w piątek wyniki dla sprzedaży detalicznej za listopad. Na świecie obradować będą kolejne banki centralne, w tym Bank Centralny Anglii, jednak ze względu na stabilizację polityki Europejskiego Banku Centralnego i Fedu będą one w komfortowej sytuacji. W przypadku Banku Anglii dodatkowo wynik parlamentarnych wyborów eliminuje kluczowy czynnik ryzyka, jakim był nieuporządkowany Brexit. Banki centralne nie powinny więc wpłynąć na bieżący obraz rynku walutowego. Dziękuję za uwagę, jednocześnie informując, że jest to już ostatni w tym roku raport wideo dotyczący rynku walutowego. Mówiła Joanna Bachert, strateg rynku walutowego w PKO Banku Polskim.